I że jak pomagamy, to nigdy kosztem siebie, nigdy kosztem poświęceń, bo nie ma takiej potrzeby.
Dokładnie.
Nie ma takiej potrzeby, żeby to w ten sposób robić.
To jest nadinterpretacja, tak?
Bo to jest żerowanie w sumie, to jest żerowanie, nie?
Misjonarze tak robią. My się uczymy zasady wilk syty i owca cała. Uczymy się tak pracować, żebyśmy byli zawsze poukładani i mieli życie ułożone.
Tak.
I jak gdyby z tego pułapu, jak chcemy pomóc komuś, to z tego pułapu. Nie, że naruszamy swoje struktury życiowe. Nie?
Każdy musi na
Asertywność.
Bez poświęceń.
tym korzystać.
Czyli
I wtedy jest okej.
Tak, pozytywnie.
asertywnie.
Asertywnie i tak jak chcemy, to my mamy decydować, czy pomożemy i jak chcemy pomóc, a nie tam, prawda, że nie mamy nic do gadania, tylko musimy w to na 100% wejść, bo ktoś oczekuje.
Tak, jak ktoś na łeb wejdzie, nie?
Dokładnie. Dobra. Wpływy astralne daleko głębsze. Czyli wpływy astralne daleko głębsze, no to już są takie, gdzie jest próba ingerowania w nas, w naszą wolną wolę, w naszą strukturę psychoenergetyczną. Jest to chęć zawładnięcia nami i naszym ciałem, które tak naprawdę powszechnie nazywa się opętanie. Opętanie ma wiele poziomów. Nigdy nie jest to jednoznaczny poziom.
Mhm.
Też sobie do końca wybijcie z głowy filmy hollywoodzkie, że opętanie to jest nagle człowiek tam lata w powietrzu z czerwonymi oczami, kurczę, coś tam jeszcze.
Chodzi po suficie.
To się tak, kochani, nie dzieje. To nie w ten sposób działa. Filmy hollywoodzkie no muszą robić koło tego jakąś dramę odpowiednią, emocjonalną, bo inaczej no film byłby nudny i wytwórnia by nie zarobiła. Natomiast jest to troszeczkę no, specjalnie skrzywiona interpretacja, żeby wywołać emocje. Są astrale, właściwie większość astrali, które tam są, które jakby nie chcą stamtąd odejść, przebywają tam, marzą nie tylko o tym, żeby mieć papryk, czyli energię emocjonalną, życiową i seksualną.
Idą daleko dalej.
Idą daleko dalej i chcą próbować zawładnąć człowiekiem, jego psychiką, a z czasem, jak się da, całkowicie jego psychiką, przez to też i ciałem, które ten człowiek dysponuje. No i teraz, czy to jest możliwe? Jak najbardziej jest to możliwe.
Ale nie u zdrowego człowieka. Zdrowy człowiek, który jest otwarty na wszystko, co najlepsze, po pierwsze nie ma mechanizmów, które na to pozwalają. Po drugie, każdy umysł posiada pewne naturalne blokady, które jakby no nie uniemożliwiają takie rzeczy. Uniemożliwiają innej duszy wejście w nasze ciało i próbę zaingerowania tam. I po prostu nie dopuszczają do takiej możliwości. Ale można te mechanizmy naruszyć bądź zniszczyć. Jak? No na przykład wszyscy tacy już zaawansowani narkomani, alkoholicy praktycznie cechują się tym, że tych blokad nie mają naturalnych.
Czyli są opętani w większości, tak?
A czy ktoś...
Jeżeli pojedziecie sobie do zakładu
No.
Na pewno są podatni do
psychiatrycznego, to poczujecie dziwną, nieprawdopodobnie silną gęstość astralną, bo w zakładzie psychiatrycznym na oddziale ciężkim 99,9 łamane przez 9,9% ludzi jest po prostu opętanych. I tutaj między nimi zachodzi pewna zależność, ponieważ choroby psychiczne biorą się z różnych powodów, więc działa to tak. Choroby psychiczne powodują skrzywienia w umyśle, które ułatwiają w astralom wejście, opętujące. Ale niektóre naciski astralne też tworzą skrzywienia psychiczne.
Działa to w dwie strony.
Działa to w dwie strony. Dokładnie tak. Może działać jedna strona, druga albo dwie naraz. Także na oddziałach psychiatrycznych tak naprawdę jak rozmawiacie z kimś, kto tam ma stwierdzoną jakąś głębszą chorobę, no poważniejszą, to tak naprawdę nie wiecie, z kim gadać.
I to się może zmieniać.
Bo kto powiedział, że opętuje go jeden astral? Może być ich 10, 20, 30, które się dobrze podczepiły.
A w jaki sposób...
Raz ten na chwilę uzyskuje istotę przewagi, raz ten, raz ten.
Czy taki narkoman na przykład, czy ktoś, kto używa narkotyków przez jakiś regularny czas, załóżmy kilku lat, nawet nie jakichś tam mocnych, czy to wtedy te blokady spowodowane, że on się w wyniku działania tych narkotyków znajduje się jakby w innym stanie świadomości i one tam, te blokady tam się likwidują, że jest bardziej podatny na te wpływy?
Znaczy nie są, mogą być jeszcze niezniszczone, ale narkotyk powoduje otępienie całego umysłu. Więc te struktury, które powinny zarządzać tymi blokadami, też są otępione. To jest tak, jakby strażnik zasnął na stanowisku.
Też trzeba pamiętać, że to wszystko jest też energią, więc to są też struktury nie tylko fizyczne, ale energetyczne.
Tak.
Energetyczne, nie?
Narkotyk to też jest pewnego forma energii. Tam też jest struktura energetyczna, ale toksyczna, niszcząca te struktury zdrowe.
Tak. Tak. Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Nie ma oświecających narkotyków, jak niektórzy twierdzą.
Czyli jeżeli ktoś przez jakiś czas brał te narkotyki, nawet nie brał jakichś tam twardych czy nie wiadomo jakich, ale regularnie i był jakby w innych przestrzeniach, to jego miejsce mogło coś zająć, nie?
Tak.
Dobra.
Też nawet jak mu się wydawało, że nie wiem, po narkotykach on ma wizję, jest w raju, to tak naprawdę narkotyk na siłę zniszczył jego naturalne mechanizmy obronne, czyli on w naturalny sposób nie był gotowy na tę wizję. Nie mówiąc już o tym, że narkotyk może też zniekształcać te wizje, więc to nie będą naturalne boskie wizje, tak?
Czy jakieś psychotropy też mogą tak zaburzać.
Dobra. Pełno jest grup takich.
A czy ktoś się może urodzić opętany?
Może.
Może?
Może mieć taką tendencję, że zaraz się astrale po urodzeniu koło niego kręcą.
Tylko a psychotropy też mogą tak zaburzać.
Tak,
No ale jak już jest w brzuchu u matki, to też przecież mogą.
Mogą, są tam, znaczy nie opętanie, tam są wojny astralne.
A jak
Jak matka pije,